Dzisiaj do tych filmików, słuchajcie, założę sobie okulary, wiecie, bo ja troszkę słabo widzę. O, tak będzie troszeczkę lepiej, bo ja już jestem taki starszy, siwy pan, wiecie. Powiem wam, że dzisiaj z rzeczy znalezionych, nie kradzionych, powiem wam, że wpadła w ręce taka buteleczka, słuchajcie. I to akurat jest nic innego jak zmywacz do paznokci, słuchajcie, może to być pokazane. Zmywacz do paznokci się przyda, słuchajcie, to się przyda, tego się nie wyrzuca, nie trzeba kupować. Ale powiem wam, co <laughs> znalazłem jeszcze śmiesznego. Oczywiście perfumy podnosimy różnorakie. I powiem wam, że ten perfum jest nie wiem jaki, szczerze mówiąc. <laughs> Tylko tu jest ten wiecie, ten piłkarz, wiecie, no jak on tam się nazywa. No wiecie, nie? I teraz powiem wam, nie wiem. Nie wiem, co to jest za perfum. Tu coś pisze. Toilette, EUD Toilette. Football Stars 9, coś tam. Słuchajcie. Nie wiem, czy tu chodzi o zapach Lewandowskiego spod pachy. Nie wiem, czy tak Lewandowski śmierdzi pod pachami, czy to jest <laughs> jego zapach do stóp. <laughs> Jak gra w piłkę, słuchajcie. No trochę pachnie, powiem wam, nie? Ale to jest jeszcze nic, wiecie co? A ten perfum, to ja nie wiedziałem w ogóle, są perfumy pod <laughs> z tym. No nie wiem, z samochodzikami? Pan samochodzik, ej? Kurczę, jak to, co to było, ej? Toilet? Disneya? Ej, no wiecie co? Dobra, będę walił, czekajcie. A to wiecie co? Ła, wiecie co? Ja wam powiem tak. Te pierfumy, wiecie co? Te pierfumy się nadają tak. Na dwie rzeczy. Albo je zabiorę do pracy i się będę pierfumował w pracy. Lepiej pachnieć byle jakim perfumem niż śmieciami. Albo ostatnio stwierdziłem coś innego. Wezmę te perfumy do domu. Jak odkurzam, to spryskuję sobie ten filterek w odkurzaczu, wiecie co? I przy odkurzaniu pięknie pachnie w domu, słuchajcie. Także słuchajcie. Dzisiaj z takimi lotnymi środkami to na tyle.